Manko, witajcie na kolejnym odcinku i robimy sobie mini opening z pięciu skrzynek, cztery zwykłe boksy i jeden big box. Ja pójdę gdzieś tam, gdzie nie będzie słychać nic, nie musicie tego słuchać. To jest film na opening. I czy dropnie nam Carl? To jest takie polowanie na postać jakąkolwiek. <laughs> Hehe, taki mini, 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 mini. No, też pokażę gameplay, bo taki filmik to jest troszkę dupciowy, więc otwieramy. Teraz wielkie zdarzenie. Chciałbym, żeby coś... Jest! Słuchajcie, tak! Mamy to! Mamy to! Magic! Kurde, ale coś było jeszcze w sklepie, nie? No, fajnie, teraz do kupienia. No, jak tak sobie też pomyślisz, to takie opłacalne nie jest wcale. Ale tak. Mamy to. Jest! Nie spodziewałem się tego. Następny odcinek będzie z gameplayu, bo mi się nie chce teraz nagrywać. Dobra, jestem zmęczony już. Dobra, polepszymy sobie stację już, więc do widzenia na kolejnym odcineczku. Znaczy ja powbijam tę rangę, bo chciałbym... Kolejny odcinek będzie z Megaboxa i będzie już niedługo, może nawet dzisiaj. Więc papa. Pałatki XD. Ej, krótki odcinek, ale naprawdę lol. Co tu się stało? Takie polowanie? Takie polowanie? Takie polowanie? No, dobra, nie będę już mówił dłużej. Więc kończę ten odcinek. Pa, pa.